siedemnastego września zapisał się w historii naszego kraju jako dzień, w którym w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wschodnią granicę Rzeczpospolitej przekroczyły wojska sowieckie. Obecnie data ta przypomina potomnym o poświęceniu i oddaniu żołnierzy walczących z komunistycznym okupantem. Oficjalne uroczystości odbyły się dziś między innymi w Jastrzębiu-Zdroju.
Główne uroczystości odbyły się na cmentarzu komunalnym w dzielnicy Jastrzębia Ruptawie przed pomnikiem upamiętniającym Sybiraków, czyli żołnierzy i cywilów zesłanych w czasie drugiej wojny światowej na Syberię.
Ten grób symbolizuje również poprzez wypisane daty, które dla naszego narodu, państwa są ważne, a one również symbolizują takie masowe zesłanie właśnie na Syberię. To jest część naszej historii i, i to historii, która dotyczyła naprawdę milionów Polaków. Także trudno, żeby o tym nie mówić.
W uroczystościach udział wzięli kombatanci, rodziny Sybiraków, władze miasta, a także reprezentanci niemal wszystkich jastrzębskich szkół.
Dla, o Sybirakach jest dzisiaj mowa i to dla, w ich hołdzie tutaj się spotkaliśmy i, w ich, i im hołd składamy.
O to bowiem chodzi, aby ci młodsi nie zapomnieli tego, co ci starsi musieli przeżyć.
Najlepsza lekcja historii to jest taka właśnie, w której ta młodzież uczestniczy, a ona uczestniczy w tym konkretnym zdarzeniu i na pewno to będą pamiętali, myślę, że do końca życia.
A gdyby zapomnieli, to Jastrzębskie Koło Związku Sybiraków szykuje już dla nich materiały pomocnicze.
My chcemy założyć w Jastrzębiu właśnie internetową stronę i chcemy pokazywać to wszystko, co tu się zrobiło w Jastrzębiu i jak to wszystko odbywa się siedemnastego września, upamiętniając tą tragiczną datę.
Internetowa witryna ruszyć ma na początku przyszłego roku. Czas w tym przypadku ma bowiem ogromne znaczenie.